Cześć, mówi Michał Michalak i mam dla Was zagadkę. Ta zagadka dotyczy księdza Karola Stehlina z tradycjonalistycznego Bractwa Świętego Piusa X i księdza Grzegorza Kramera. W oryginalnej wersji, którą za chwilę zmodyfikuję, ta zagadka brzmi: znajdź trzy różnice między księdzem tradycyjnym a modernistycznym. Natomiast w mojej wersji ta zagadka brzmi: wskaż, który z tych księży to modernista. No i być może większość z Was teraz się oburza i mówi, no przecież to jest banalna zagadka. Przecież to jest oczywiste, że ten ksiądz po prawej stronie to jest modernista, dlatego że ma koszulkę, na której jest napisane Pan od religii, a ten ksiądz po prawej stronie ma ładną sutannę, poważną minę, gestykulację, no i pewnie tutaj jakiś stos książek teologicznych. Więc to jest oczywiste, że to ten ksiądz po prawej stronie jest modernistą, a ten na pewno modernistą być nie może. Jest to ksiądz tradycyjny. No i rzeczywiście, gdybyśmy mieli zatrzymać się na takiej odzieżowej definicji modernizmu, to pewnie taki osąd czy taka ocena byłaby prawdziwa. Ja jednak proponuję zajrzeć do teologicznej definicji modernizmu. Czym w zasadzie jest modernizm? I żeby to zrobić, warto sięgnąć do encykliki papieża Piusa X Pascendi Dominici Gregis. To jest encyklika przeciwko modernizmowi. Jest to, można powiedzieć, jeden z ulubionych dokumentów tradycjonalistów. I w tej encyklice papież Pius X mówi, że jedną z najważniejszych cech modernizmu, a więc taką konstytutywną cechą modernizmu, jest agnostycyzm. I tutaj w skrócie jest napisane, co to oznacza. Agnostycyzm mówi, że nie można poznać Boga. Trochę niżej jest to bardziej szczegółowo opisane, że w tym poglądzie agnostycyzmu wnioskuje się, że Bóg nie może być w żaden sposób bezpośrednim przedmiotem wiedzy. I w dalszej części tej encykliki papież Pius X wymienia pewne potępienia, które dotyczą osób, które wyznają agnostycyzm albo podobne poglądy. No i tutaj mamy wymienione te potępienia. One, nawiasem mówiąc, pochodzą z dokumentów Soboru Watykańskiego I.
Kto by powiedział, że Bóg jeden i prawdziwy, Stwórca i Pan nasz, nie może być na pewno poznany przyrodzonym rozumu ludzkiego światłem, przez to, co jest uczynione, niech będzie potępiony. A także, kto by powiedział, że nie może to być, albo że nie wypada, iżby człowiek miał być przez objawienie Boże pouczany o Bogu i o czci, jaka mu ma być oddawana, niech będzie potępiony. A wreszcie, kto by powiedział, że objawienie Boże nie może być podane do wierzenia za pomocą znaków zewnętrznych i że dlatego ludzie mogą być skłaniani do wiary jedynie przez wewnętrzne przeświadczenie każdego lub natchnienie prywatne, niech będzie potępiony. I tutaj sugerowałbym właśnie zatrzymać się, czy zapamiętać to ostatnie potępienie. Czyli ono dotyczy wewnętrznego przeświadczenia każdego lub natchnienia prywatnego, czyli wtedy, kiedy jakiś dogmat, jakiś element objawienia może być poznany tylko przez jakieś wewnętrzne przekonanie lub prywatne objawienie. No więc przyjrzyjmy się, co w różnych publikacjach mówi ksiądz Karol Stehlin. I tutaj mamy taką publikację pod tytułem Gwiazda Przewodnia Czasów Ostatecznych, wydawnictwo Te Deum z 2018 roku. No i zauważamy tutaj, że ksiądz Karol Stehlin jest zwolennikiem dogmatu o wszechpośrednictwie Najświętszej Maryi Panny. I tutaj od razu pewne wyjaśnienie czy sprostowanie. Dogmat o wszechpośrednictwie nigdy nie został ogłoszony przez Kościół katolicki. Tylko w teologii księdza Karola Stehlina taki dogmat faktycznie istnieje. Został jakby przez niego faktycznie uznany, czyli ta teologia o wszechpośrednictwie w jego przekonaniu jest faktycznym dogmatem. No i tutaj ksiądz Karol Stehlin ubolewa, że niestety Sobór Watykański II odmówił uznania wszechpośrednictwa Najświętszej Maryi Panny. No i ksiądz Karol Stehlin ma nawet teorię, dlaczego tak się stało. Tutaj w innej publikacji znowu ksiądz Stehlin mówi, że sobór ten co prawda mógł swymi pracami ukoronować całą naukę o Najświętszej Maryi Pannie. No ale z jakichś powodów do tego nie doszło.
No i jeżeli chcemy poznać odpowiedź, dlaczego do tego zdaniem księdza Stehlina nie doszło, no to odpowiedź jest taka, że jest to spowodowane protestantyzacją Kościoła katolickiego i przeniknięciem czy takim zepsuciem modernistycznym hierarchii Kościoła katolickiego. Tutaj nawet mówi ksiądz Stehlin o globalnej apostazji i o tragicznych reformach mariologii podczas Soboru. Mówi, że dzieci Soboru zhańbiły swoją matkę, pogardzając nią do tego stopnia, że nowe pokolenia dziś prawie nie znają jej prawdziwego oblicza. No i tutaj jeszcze ksiądz Stehlin mówi, że to zjawisko jest według niego smutne. No ale przyjrzyjmy się dokładnie temu rozumowaniu. Czy ono nie jest czasami podejrzane wobec tego, co ogłosił Pius X? Dlatego, że według księdza Stehlina Sobór Watykański nie może ogłosić pewnego dogmatu. Tutaj z kolei pojawia się agnostycyzm, ponieważ jest napisane, że nowe pokolenia prawie nie znają Matki Boskiej, czy prawdziwego oblicza Matki Boskiej. No to przypomnijmy sobie jeszcze raz, co na temat tego typu rozumowań, czy tego typu argumentacji mówił Pius X. Było to tutaj. Kto by powiedział, że objawienie Boże nie może być podane do wierzenia za pomocą znaków zewnętrznych i że dlatego ludzie mogą być skłaniani do wiary jedynie przez wewnętrzne przeświadczenie każdego lub natchnienie prywatne, niech będzie potępiony. No więc właśnie mamy dokładnie taką sytuację. Według księdza Karola Stehlina Sobór Watykański II nie może ogłosić dogmatu, czyli nie może być podany element objawienia Bożego, nie może być podany do wierzenia za pomocą znaków zewnętrznych. I tylko prywatna opinia księdza Karola Stehlina jest w zasadzie tutaj jakimś argumentem. No niestety, ale Pius X potępia tego typu rozumowanie.
Tak więc gdybyśmy mieli tutaj wrócić do tego obrazka i zastanowić się tak na serio, który z księży dostarcza więcej argumentów na swój modernizm, no to moim zdaniem to ten ksiądz po lewej stronie tych argumentów dostarcza po prostu więcej. No podsumowując, ksiądz modernistyczny po lewej twierdzi, że w wyniku zamieszania, no obojętnie już co jest powodem tego zjawiska, według księdza Stehlina jest to zamieszanie spowodowane protestantyzacją czy rozwojem modernizmu w Kościele. I w wyniku tego zamieszania według niego nic nie wiadomo, tak jak tam pisał o tym, że nowe pokolenia nic nie wiedzą prawdziwego czy prawie nic nie wiedzą prawdziwego o Matce Boskiej. No więc głosi agnostycyzm. Natomiast według encykliki Pascendi Dominici Gregis agnostycyzm jest konstytutywną cechą modernizmu. A więc poprzez swój agnostycyzm ksiądz Stehlin jest modernistą, mimo tego, że ma taką wspaniałą sutannę i taką wykonuje poważną gestykulację. No tutaj napisałem, że ksiądz po prawej, w nawiasie tradycyjny, mam nadzieję, że ksiądz Kramer się nie obrazi, tego nie robi. No, przynajmniej nie znalazłem przykładów, w których podawałby podobne rozumowania w swoich publikacjach. Dziękuję za uwagę.